Witajcie kochani. E, mamy dzisiaj karty wewnętrznego rozpoznania. I dawno z nimi nie pracowałam, w ogóle o nich zapomniałam. Ostatnio znowu odświeżałam troszeczkę te swoje karty i mi się o nich przypomniało. Wylosowałam nam trzy karty. Każda z tych, z tych kolorów oznacza coś innego tutaj, ale tak się wylosowały, więc niech tak będą. Po prostu. Macie do wyboru raz, dwa, trzy. Bo tak sobie pomyślałam, że żeby nad czymś pracować, często mówimy, że chcemy nad czymś pracować, chcemy coś zrobić, chcemy z czymś zadziałać, chcemy coś osiągnąć, ale tak naprawdę czasami po prostu nie wiemy z czym, nie wiemy co, nie wiemy gdzie, nie wiemy jak. I może właśnie dzięki tym kartom można by było odkryć, co takiego mamy do przepracowania na ten moment, co jest dla nas ważnego. Oczywiście bierzcie ze sobą to, co z wami rezonuje. Zostawcie to, co nie wasze. No i cóż, zobaczmy. Karta numer jeden. Wyższa świadomość. Karta łaski. Zobaczymy. Łatwe wybory były chyba, bo kolory takie różne, że, że można było sobie dokonać wyboru. Wyższa moc, wyższe ja, Duch Święty, świadomość Chrystusowa, świadomość Buddy. Wyższa świadomość to opis tej części naszego umysłu, która jest twórcza i zawsze dostarcza uzdrowienia lub oferuje odpowiedzi na konkretne sytuacje. Wyższa świadomość jest innym wyrazem, e, wyrażeniem dla takich terminów jak wyższa moc, Duch Święty, umysł Chrystusa, umysł Buddy lub analogicznych pojęć w innych duchowych drogach albo religiach. Pomaga nam ona szybciej dokonać postępu, ponieważ nie musimy wszystkiego robić sami, lecz możemy zdać się na wyższą świadomość. Jest to jedna z najbardziej pomocnych koncepcji, z którymi pracujemy, dzięki czemu czasami w ciągu jednej nocy można osiągnąć takie, które inaczej wymagały miesięcy lub lat. Czekajcie, jest to jedna z najbardziej pomocnych koncepcji, z którymi pracujemy, dzięki czemu czasami w ciągu jednej nocy można osiągnąć takie, które inaczej wymagały miesięcy lub lat. Rozumiem, że chodzi o tę koncepcję. Wyższa świadomość działa poprzez łaskę, co pozwala rozwijać się wszystkiemu z łatwością i przynosi rezultaty.
Ego rozpoznajemy między innymi przez to, że ciągle szuka trudności. W ten sposób ego skupia na sobie uwagę i próbuje udowodnić, jak bardzo jest wartościowe i pomocne, bo przecież mimo tego całego cierpienia i trudności zawsze bardzo się stara i ciężko pracuje. Łaska nie działa poprzez bycie w centrum uwagi, po prostu przynosi owoce. Kiedy ktoś dokonuje czegoś poprzez łaskę, uświadamia sobie, że nie dzieje się to przez niego samego, ale jedynie za jego pośrednictwem. Kiedy chcesz rozwiązać jakąś sytuację, jakieś ważne zadanie, łaska weźmie na siebie całą ciężką pracę, a ty z łatwością urzeczywistniasz to, co konieczne. W aspekcie przemiany i uzdrowienia łaska jest niezwykle potężnym narzędziem. Kiedy zaczniesz korzystać z łaski swojej wyższej jaźni jako sposobu życia, wszystko potoczy się z niezwykłą łatwością i wdziękiem. Stopniowo będziesz rezygnował z samokontroli planowania swej przypadkowej egzystencji, pozwalając łasce na osiągnięcie czegoś o wiele lepszego od tego, co kiedykolwiek mógłbyś zaplanować. Korzystanie z karty. Otrzymanie tej karty jest wezwaniem, abyś pozwolił swojej wyższej jaźni zająć się twoim problemem. Ona uczyni to zawsze i wszędzie, jeśli tylko nie będziesz się bać. Zadaniem twojej wyższej świadomości jest nie tylko pokazanie ci drogi, ale także zabranie cię tam. Nadszedł czas, abyś oczyścił drogę i pozwolił uregulować swoje sprawy. Jesteś gotów uczynić następny krok? Jesteś gotów usłyszeć odpowiedzi? W takim razie pozwól sobie pomóc. Dotychczas żyłeś bez świadomości łaski, którą daje ci twoja wyższa świadomość. Poznaj tę część twojego umysłu, która oferuje ci odpowiedzi i która przyniesie ci pokój i szczęście. Wiecie co? Eee, piękna karta dla was. czterdzieści siedem, zresztą też piękny numer. Natomiast ja myślę, że tu też jest takie bardzo silne poczucie kontroli u was. Mm, taka potrzeba robienia wszystkiego samemu, potrzeba... Um, nie wiem, ja po prostu bardzo mocno czuję tutaj taki program, że jak się nie ubrudzę, nie utrudzę, jak sobie nie umorusam nóg, rąk, wszystkiego innego, to niczego nie osiągnę. A to niekoniecznie tak. Moim zdaniem e, zwróćcie się właśnie e, czy do łaski, ja często mówię do energii wyższych, um, i pozwólcie się prowadzić, tak? Pozwólcie się prowadzić, bo moim zdaniem e, dzięki temu prowadzeniu możecie osiągnąć dużo więcej niż e, dzięki tym waszym planom, które sobie zamierzyliście. Bo my możemy sobie planować, wiecie jak to jest, tak? Jak to się mówiło, człowiek plany robi, a Pan Bóg się śmieje, tak? Czy jakoś tak to było?
<sighs> Ale tutaj tak i, i tak jak tutaj jest, no po co pójść jakąś tam wokół rzeczki, jak można wznosić się wyżej i widzieć więcej, widzieć szerzej, tak? Mieć dostęp do większych źródeł, do większej mocy, do większych możliwości. Więc a, to jest trochę tak, jakby zamiast, nie wiem, no iść gdzieś na piechotę, użyć jakiegoś środka komunikacji. Moim zdaniem trochę tak to u was wygląda. Więc odpuśćcie tą kontrolę, nie, wszyscy, nie wszędzie musicie i wszystko robić sami. Pozwólcie sobie pomóc i to zależy, i to też jakby mam wrażenie w świecie tutaj we zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Pozwólcie, żeby pomógł wam ktoś wokół was, ale też otwórzcie się na to prowadzenie z góry. I niech ta łaska po prostu będzie z wami, niech was prowadzi i zapewnia wam szczęśliwy obrót spraw. Także dziękuję wam jedyneczki, dwójeczki, odwet, karty ofiary. No to zobaczymy, co u was. A... Mm. Atakowanie innych za doznane krzywdy, często w wyniku subiektywnego uznania siebie za ofiarę. Odwet je-, odwet jest jedną z najbardziej ukrytych sił napędowych czy motywacji. Gdy ludziom wydaje się, że stali się ofiarami, mogą zwrócić swoje uczucia przeciwko innym i mścić się na jakiejś ważnej osobie ze swojego życia. Oznacza to, że wszelkiego rodzaju zachorowania, wypadki, konflikty, problemy mogą być atakiem wobec niej i przesłaniem, które na nieświadomym poziomie brzmi: ty jesteś temu winien za to, co mi się stało. Jeśli byś mnie bardziej kochał, traktowałbyś mnie lepiej, pomógłbyś mi, traktowałbyś mnie a inaczej, nie traktowałbyś mnie tak źle. Wówczas nie wydarzyłoby się to w moim życiu. Istotą przyjmowanej postawy ofiary jest: jestem skłonny pozwolić się ranić, by móc zranić ciebie. Ponieważ ta motywacja jest bardzo głęboko ukryta, większość ludzi czuje się nieprzyjemnie, odkrywając, że żywią sobie pragnienie zemsty wobec innych. Jeśli otrzymujesz tę kartę, być może aktywnie usiłujesz komuś zadać ból. Aby pokonać własne cierpienie, co ci się nie uda. Jest bardzo prawdopodobne, że przeżywasz problematyczną sytuację, aby się na kimś zemścić. Przyjrzyj się swoim podświadomym motywacjom i zadaj sobie pytanie, komu chciałbym się odpłacić, gdyby nastąpiła taka sytuacja Odpowiedź jest w tobie, więc pozwól jej się ujawnić. Uświadomienie sobie, co się dzieje, to połowa sukcesu na drodze do przezwyciężenia trudności. A jednak mówienie, jak wieluż ludzi to czyni, że twój odwet jest wycelowany w ciebie, jest sposobem na uniknięcie tego uwalniającego pytania. Oczywiście zawsze krzywdzisz samego siebie, ale robisz to tak, żeby odbiło się to także na kimś innym. Aby być wolnym od zemsty, musisz być gotów zrezygnować ze swojego cierpienia i idąc z nim w parze zarzutów i oskarżeń. Zarówno przebaczenie, jak i opuszczenie dadzą ci siłę, by posuwać się naprzód, a osiągnięcie nowego poziomu otwartości umożliwi otrzymanie tego, czego zawsze pragnąłeś. Papierkiem lakmusowym, który sprawdza, czy znajdujesz się daleko od zemsty, jest fakt, że już więcej nie cierpisz. Zemsta jest mieczem obosiecznym, który kaleczy na zewnątrz i wewnątrz. Jak mówi stare przysłowie, ten kto szuka zemsty, niech wykopie dwa groby. Zemsta nie działa. Ona zatrzymuje twoje życie. Nadszedł czas, aby zaakceptować tę ukrytą motywację, żeby zrozumieć, co naprawdę dzieje się w twojej sytuacji. Czas na przebaczenie i puszczenie w niepamięć, abyś mógł zostać uzdrowiony. Jak często tak jest, że wydaje nam się, że cały świat się sprzysiągł wokół nam, że um, zadziewają się historie, sprawy, które um, wydają się być w nas wymierzone, a nie zdajemy sobie sprawy, że to także nasze działania wymierzone są przeciwko innych, że działamy z ukrytych z powodów, że my także, będąc ofiarą, jesteśmy ukrytym sprawcą, tak? Um, wchodząc w rolę ofiary, często mm, nie zdajemy sobie z tego sprawy, bo jest to gdzieś głęboko w naszej podświadomości. Ale e, tam mogą być programy, tam mogą być historie z naszego życia, tam mogą być też historie rodowe, tam mogą być historie, które usłyszeliśmy w rodzinie. E, to mogą być też historie z naszego dzieciństwa. Tak wiele może być różnych przyczyn, kiedy wchodzimy w ten odwet, kiedy chcemy się zemścić. Natomiast e, Ja właśnie też to tak widzę, tak jak jest tutaj powiedziane, że kiedy żyjemy w zemście, żyjemy um, w zakleszczonym czasie. Żyjemy tylko tym, a tak wiele rzeczy nam umyka. Życie płynie dalej, a my jesteśmy ciągle w tej takiej bańce, tej zemsty, odwetu. A tutaj płynie życie, a my jesteśmy tu, tak, skoncentrowani na tym, co się dzieje. A tutaj, nie wiem, rodzą się dzieci, wzrastają, odchodzą, a my dalej jesteśmy skupieni na tym. Czy naprawdę warto? Jeśli macie takie sytuacje w życiu, to może warto zadać sobie to pytanie. Czy nie lepiej odpuścić i uzdrowić tą sytuację? Wyjść z założenia, że nawet jeśli tak się stało, nawet jeśli um, ktoś po prostu was skrzywdził, to przyjmijcie to jako lekcję, spróbujcie wyciągnąć z tego to, co jest dobre. A nie zamydlajcie tego, nie mówcie, że to było piękne, wspaniałe, bo to też nie tędy droga. Przyjrzyjcie się, powiedzcie, to było nie fair. Według mnie to było, to mnie zraniło, poczułem ból. Ale wstałem, powstałem i poszłem dalej. I nie będę niósł tego uczucia zemsty, odwetu dalej, ponieważ to jest a, narzędzie, na które sam mogę kiedyś się nadziać. I jest mi ono niepotrzebne. Zostawcie to i idźcie dalej. Dziękuję. Role, karty relacji. Ciekawe. Um, bo to jest też karta, którą ja sobie wybrałam, więc zaraz zobaczymy. Zaraz mi się przypomniało z ustawieniami hellingerowskimi na figurkach. Mm. Kupiłam sobie takie figurki, ale muszę je sobie pomalować, bo na razie są jednokolorowe i jakoś też do mnie nie do końca przemawiają. Ale już patrzymy sobie. Hmm. Zachowanie kompensacyjne wyrażane poprzez zasady i obowiązki. Działanie bez otrzymania czegoś w zamian. Nieautentyczne pomaganie. Przyjęcie ról jest w pierwszym rzędzie przyczyną wypalenia. Drugim aspektem jest związana z tym ogromna dynamika stresu. Każda rola udowadnia coś odnoszącego się do ciebie, co często jest przeciwieństwem tego, co tak naprawdę sądzisz na swój temat. Jeśli w jakimś obszarze życia przeżywasz trudności, oznacza to, że odgrywasz w nim rolę zamiast doświadczyć prawdziwego kontaktu, komunikacji i autentyczności.
Pod każdą odgrywaną rolą kryją się podobne uczucia, poczucie winy, poświęcania się, znużenia i utknięcia. Na samym dnie zalega poczucie, że zawiedliśmy, a pod tym wszystkim pogrzebana jest tęsknota za śmiercią. Martwota w naszym życiu jest pewnym znakiem, że obecnie są w nim role. Martwota powstaje, gdy tylko coś wykonujemy bez wnoszenia w to siebie. Umyka nam wtedy przyjmowanie i powiew świeżości. Role stanowią mechanizm obronny, którego używamy, aby chronić się przed uczuciami żalu. Poczucie winy, porażki, a nawet przed wszechogarniającym lękiem, że umrzemy z bólu. Rola jest zatem rekompensatą za błędne przekonanie o nas samych, które są dla nas bolesne lub problematyczne. Przedstawiamy więc siebie w sposób, który jest przed, przeciwstawny do tych przekonań i dzięki temu spotykamy się z uznaniem innych. Początkowo rezygnujemy z tego, kim jesteśmy, na rzecz takiego błędnego przekonania, aby w wyniku tego być dobrym lub w niektórych przypadkach złym, a wreszcie użytecznym, praktycznym czy pracowitym. Problem polega na tym, że nie czerpiemy z tego żadnej satysfakcji. Zapłata zasila rolę, poprzez którą staramy się udowodnić, że jesteśmy dobrymi ludźmi. Nie dostajemy nic w zamian, bo nie wnieśliśmy prawdziwych siebie w działanie. W ten sposób zacieśniamy horyzonty i szybko tracimy energię, doprowadzając się do poczucia, że jesteśmy starzy, zmęczeni i wyczerpani. A to z kolei prowadzi do wypalenia. Rola polega na robieniu dobrej rzeczy, ale z niewłaściwych pobudek. Jest jak noszenie zbroi, która ma nas chronić, a która w rzeczywistości blokuje wchłanianie jakiegokolwiek pożywienia. Każdy człowiek gra jakieś role. Trzy główne role to zależność, niezależność i poświęcanie się. Z nich zaś wywodzą się wszystkie inne. Rola opiera się na żalach i odczuciu, że ktoś inny nie zrobił tak, jak tobie odpowiada. Rola może być nawet dobrą strategią sukcesu, ale brakuje jej wewnętrznej substancji. Dlatego ktoś znajdujący się w szponach roli sprawia wrażenie hochsztaplera. Jeśli dziś otrzymujesz kartę ról, zostałeś poproszony o spojrzenie na obszary, w których robisz rzeczy raczej według gotowego przepisu lub dlatego, że powinieneś, niż z wolnego wyboru. Każdy wybór, który podejmujesz, umożliwia ci prawdziwe dawanie siebie, a tym samym otrzymywanie.
Jesteś poproszony o to, abyś żył z zaangażowaniem i wprawdzie, abyś znowu powrócił do gry zwanej życiem. Wraz ze spełnieniem ról w większości przypadków przy rozdaniu kart odstępujesz innym graczom dobrą kartę, zapominając o sobie. Przebaczenie jest drogą, która uwolniłaby cię od tej nieprzynoszącej owoców kompensji. Rola staje się blokadą, która uniemożliwia przyjęcie łaski. Twoje zaangażowanie, czyli oddanie się w pełni, usunęłoby blokadę. Hmm. Czekajcie, to jest... Bo tu jest jeszcze rzut kartą dodatkowy w tej karcie. A jest to karta, jest to jedna z kart rozpoznania, która może być interpretowana na różne sposoby, w zależności od tego, jak spadnie przy rzuceniu. Gdy otrzymasz ją jako odpowiedź na pytanie, wyrzuć ją w górę, przewracając ją między kciukiem a środkowym palcem. Jeśli spadnie obrazkiem w dół, sygnalizuje... Dobra, rzucamy. No i dobra, i spadło tak. Ciekawe, bo nigdy tak nie rzucałam. Jeśli spadnie obrazkiem w dół, sygnalizuje, że jesteś pochwycony w jakiś rodzaj roli rodzinnej. Prawdopodobnie przyjąłeś ją już w dzieciństwie i od tej pory wnosisz ją w swoje relacje i inne obszary życia. Istnieje pięć głównych ról rodzinnych: bohater, męczennik, kozioł ofiarny, zagubione dziecko i maskotka. Role bohatera, męczennika i kozła ofiarnego są rekompensatą za poczucie winy. Przyjęcie roli bohatera to próba zrobienia tego, co najlepsze, zabłyśnięcia najjaśniejszym blaskiem i bycia gwiazdą, aby zrekompensować sobie poczucia winy i ocalić rodzinę. Męczennicy składają się w ofierze w próbach ocalenia rodziny. Może to doprowadzić do poważnej choroby, skrzywdzenia się, wykorzystywania seksualnego, a nawet śmierci. Kozły ofiarne starają się pomóc rodzinie, popadając w kłopoty i biorąc na siebie wszystkie negatywne konsekwencje. Grający tę rolę postrzegany jest przez innych jako pechowiec, nieszczęśnik albo czarna owca. Jeśli problemy rodzinne sięgają głęboko, kozioł ofiarny może nawet popaść w konflikt z prawem, co w rzeczywistości oznacza próbę wezwania z zewnątrz pomocy dla rodziny. Zagubione dziecko i maskotka, znane również jako klaun, aktor lub ktoś czarujący, to role rodzinne opierające się na czerpaniu rekompensaty z powodu poczucia bycia nie dość dobrym. Zagubione dziecko próbuje stać się niewidzialne. Ktoś, kto, ktoś taki uważa, że najlepszym darem, jaki może dać rodzinie, jest zniknięcie. Dosłownie i w przenośni. Natomiast maskotka zawsze zabawia rodzinę, jest kimś innym, kogo wszyscy kochają. Jednak osoba w roli maskotki rzadko czuje się kochana przez rodzinę, czy też przez nią samą. Jeśli już, to za odgrywaną rolę i utrzymywanie rodziny w dobrym nastroju. Im bardziej określone są role w rodzinie, widoczne, tym większe są w niej problemy i tym bardziej jest ona dysfunkcyjna. Podobnie jak w przypadku bardziej ogólnych ról omawianych powyżej, role rodzinne są wzorcami dawania, bez możliwości otrzymywania w zamian. Jeśli otrzymałeś kartę ról rodzinnych, zastanów się, w której z nich, z nich tkwisz. Prawdę mówiąc, każda z nich mógłbyś zagrać, chociaż może nie chcesz tego dostrzec. Umieść każdą z tych pięciu ról na kartkach papieru i wybierz jedną, żeby zobaczyć, która z nich wybiera twój podświadomy umysł. A może i bez tego już uświadamiasz sobie, która ciebie dotyczy. Nasze role to przepisy na życie, które hamują otwarcie się na innych, uniemożliwiają wymianę w dawaniu i otrzymywaniu pomocy. Poproś dziś, aby została ci ukazana prawda, abyś mógł żyć autentycznie, szczęśliwie i z lekkością i w wolności, bo wszystko to oznacza, że w swoim życiu nie jesteś ograniczony przez rolę. Eee, no powiem wam, że dosyć mocne. Nie wiem jak wy. Dla mnie kilka rzeczy tutaj dotarło. Um, nie będę tutaj nic więcej mówić, dlatego że przeczytałam wam bardzo wiele. Myślę, że jeśli dla was miało to dos- dojść, to doszło. Zastanówcie się tylko, w których obszarach działacie z przymusu, w których obszarach działacie z obowiązku, a w których czujecie się wolni i robicie to, co kochacie. To będzie, myślę, dobrą podpowiedzią dla was. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Myślę sobie, że będziemy sobie czytać z tych kart, bo mi się bardzo podobają. Trzymajcie się. Pa.